Cześć. A teraz zróbmy coś trudniejszego. Tam, tam, tam. Doszliśmy do momentu takiego, że możemy zrobić coś trudniejszego. Zmazałem tablicę Java podstawy Collections. Do naszej array listy, public class myArrayList, zróbmy pierwszą pętlę. Chcielibyśmy zrobić usuwanie elementu, delete, tak? A żeby zrobić usuwanie naszej bułki zero, bułka jeden, masło dwa, chleb. Pamiętajcie, że listę indeksujemy od zera. E, tak samo tu w naszej tablicy. Jeżeli chcielibyśmy usunąć element bułka, stworzyć class, e, metodę remove albo delete, to co się musi wydarzyć w naszej liście? Popatrzcie, musimy przeindeksować wszystkie elementy wyżej, bo jak usuwamy indeks zero, to teraz e, masło się staje indeksem zero, chleb się staje indeksem jeden i skraca się cała lista o jeden indeks. Tak jakbyśmy go usunęli z naszej listy zakupów, tak? I będzie trzeba przeiterować się przez całą e, tablicę. To może zacznijmy pisać. Public em, remove zwraca obiekt, który wyrzucamy z listy. Więc w naszym przypadku będzie to string. Zwracamy stringę, bo mamy array listę stringową. Tu są te rzeczy, które pisaliśmy sobie wcześniej. I teraz byśmy chcieli zrobić metodę remove. I teraz remove ma dwie opcje. Jedną po obiekcie, czyli szukamy tego obiektu, który jest w liście, na przykład masło, albo może być po indeksie. Najpierw zacznijmy od indeksu, czyli po prostu podajemy int index, nazwijmy go e, remove index i nawiasy klamrowe otwierają nam e, naszą metodkę. Nazwaliśmy go remove rem index. To jest indeks, który chcemy usunąć, czyli tak naprawdę co chcemy zrobić z naszej e, element, z naszej tablicy element o indeksie rem index, tak chcemy to usunąć. A usuwanie polega na tym, że zamieniamy to na nula. Tak naprawdę. Eee, albo przekopiowujemy to do nowej tablicy, tak, która która zawiera tylko te nowe elementy, ale w tym momencie możemy zamienić ten element, który chcemy usunąć, nulem i potem wszystko pozamieniać miejscami, tak żeby przeindeksować całą tablicę, żeby wypełniła to miejsce. No i tutaj już jest pierwsza pętla, to jest tak zwana pętla for, tak? Jeżeli chcemy kolejne elementy po tym indeksie, remove index, zamienić o miejsce trochę wcześniejsze, no to musimy przeiterować się przez całą tę listę i pozamieniać je miejscami, czyli musimy zrobić sobie taką pętlę for. Teraz pętla for ma trzy średniki, znaczy dwa średniki, trzy argumenty. Pierwsza jest definicja indeksu, po którym będziemy iterować, to jest int i, najczęściej się robi i. E, I on się równa remove index, tak? Czyli od tego naszego remove indeksu chcemy yy, iterować, tak? On jest już e, nulem, więc teraz w jego miejsce trzeba dać kolejny element z, e, z tablicy, żeby zajął jego miejsce. Co dalej? Dalej mówimy, jak długo będziemy iterować. No idziemy iterować i do momentu, tak? A jak będzie równe indeks, tak? Czyli nasz, nasz indeks naszej tablicy, tu jest taka e, integer index, tak, który jest równy na początku zero. Gdy mamy już dodawane elementy do tablicy, ten indeks się zwiększa. I do momentu, kiedy dojdziemy do indeksu tablicy, musimy go, e, musimy wykonywać pętlę. Nawias otwarty, nawias klamrowy rozpoczyna nam blok i tutaj zamyka. Tak. I, i tak sobie działamy z naszą pętlą. Dalej co musimy zrobić? Musimy sobie teraz to wszystko przeiterować. W związku z tym yy, bierzemy sobie tutaj, iterujemy w ten sposób, że bierzemy naszą tablicę this elements, tak? Bierzemy ją od, remove, od naszego i, a tak naprawdę także nasze i od tej pory ma być równe i plus jeden. Tak, czyli chcemy, żeby następny element przejął miejsce tego. Ten już jest nulem, bo i jest równe remove index. My dopiero żeśmy remove index zastąpili nulem, więc to miejsce jest nulem, tego już nie ma, ale tu jest pusto. I teraz co robimy? Masło zwracamy na miejsce zero, czyli this elements od i będzie teraz równe this elements, elements od i plus jeden, tak? Gdzie i to jest nasz indeks tablicy, który cały czas o jeden zwiększamy, tak? Czyli to będzie, będziemy tu na miejsce bułki damy masło, na miejsce chleba damy chleb w kolejnej iteracji, bo co się wydarzy? W pierwszej iteracji tu mamy remove index w przypadku usuwania bułki zero, czyli element od zero jest równy element od jeden, czyli bułka znika i jej miejsce zajmuje masło. A dla indeksu dwa, to znaczy tak, dla indeksu już równego jeden, bo to było na indeksu zero, dla indeksu jeden mamy, że element jeden jest równy element dwa, czyli chleb się staje masłem, a masło już jest chlebem. I na tym kończymy, tak? Pętla się kończy w momencie, kiedy i, iterator, osiąga wartość indeksu, tak? Gdzie indeks jest ilością elementów w naszej e, tablicy. Więc ta pętla nam załatwi sprawę, ale jeszcze musimy zmniejszyć indeks o jeden pod koniec i zwrócić element, który żeśmy usunęli. Czyli indeks od teraz będzie równy indeks minus jeden, tak? I jeszcze będziemy musieli zwrócić ten element, który żeśmy usunęli. Yy... A żeby to zrobić, powinniśmy tak naprawdę przypisać go sobie najpierw do jakiejś zmiennej, a potem zrobić z niego nula. Czyli tutaj jeszcze sobie wstawmy, że um, string removed rem równa się elements od rem index. Tak. I w ten sposób możemy sobie na koniec zrobić return rem. I w ten sposób napisaliśmy implementację kodu, który ma usuwać element z listy. W następnym filmiku go sobie przetestujemy już za chwilę.